Cześć, przyjechałam na Warszawę Zachodnią zobaczyć, co się dzieje i czy już skończony jest remont. Miało być już skończone, bo nie ma honorowania już tych biletów, więc chyba już koniec remontu. Dworzec, jak widać, jest zamknięty, czyli jeszcze czekamy na otwarcie. To wygląda tak. Na razie jeszcze nieczynne. Pozamykane jeszcze. Jeszcze pozamykane jest. Tak, jeszcze niestety nie wejdę. Ale to dziwne, bo honorowania już nie ma. Powinno być honorowanie jeszcze biletów. Jeszcze pozamykane. Idę na 9. peron. Teraz tak tu wygląda. Ale w ogóle fajny plac taki. Słuchajcie, coraz ładniej się robi. Tak wygląda przejście na peron 9, czyli można już iść. Tak, na peron 9 przejściem podziemnym. Takie luksusowe, jak bym powiedziała, w metrze.
Jazda do dołu.
Going down.
Idę na peron
Zamykanie drzwi.
Doors closing.
9. Słuchajcie, tak wygląda.
Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi
Na razie tak jeszcze.
7, platform 8. Please stand away from the platform edge. Pociąg Intercity.
Tak to wygląda, że teraz jest takie przejście podziemne. Zobaczcie.
Warszawa Wschodnia.
To jest Prymasa Tysiąclecia i Prądzyńskiego. Idę zobaczyć na peron 9, jak to wygląda. W ogóle można iść dwiema drogami tak naprawdę, nie trzeba tędy iść. Ale już tu jest otworzone. Więc fajnie, że już jest przejście w tą stronę. Można się tu zgubić.
Dziewiąty można będzie wjechać. Peron dziewiąty. Ekrany są już. Tak to wygląda. Wyjście już jest i winda jest. Pojadę windą.
Otwieranie drzwi.
Doors opening.
Jazda do góry.
Going up.
Zamykanie drzwi.
Doors closing.
Piętro 0.
Floor 0.
Otwieranie drzwi.
Doors opening.
No, wygląda to tak.
Jazda do dołu.
Tak to wygląda.
Zamykanie drzwi.
No niestety, jak ktoś jest tu pierwszy raz, tak jak ja, to się może pogubić i w ogóle nie weszłam na peron. Nie wiem, jak to jest. Wychodzę gdzie indziej. Nie wiem nawet, czy tu jest jeszcze obejście do peronu ósmego, tego nie wiem. Chyba nie, to już jest w ogóle wyjście gdzieś tam. Nie wiem, czy do miasta, do autobusu. Czyli można sobie tu pozwiedzać tylko jakieś stare budynki, dworzec. Znalazłam sobie bardzo fajną miejscówkę, że można zobaczyć tak blisko pociągi. Chciałam zobaczyć, jak wygląda tutaj ta budowa tego dworca. Tam widać centrum, a to w ogóle tak brzydko tu jest. Nie podoba mi się, może to jeszcze będzie ładniej wyglądało. Pociąg stoi na peronie dziewiątym.
Na razie jeszcze trzeba się wstrzymać. Budynek Warszawy Zachodniej jest zamknięty. Perony działają tak, jak działały. Nic tam nie ma, także jeszcze nie ma dworca. Peron 9, tak jak widać, już są podziemne przejścia. Ale już widać, że się już etap ukończenia. Tu już wchodzimy na górę, nad peronami.